Cześć, witajcie, z tej strony Pan Brok, a ze mną jest Daniel dwa.
Siema.
I zapraszamy na nasz odcinek z, y, Survival. Tak, plus działki. <laughs> Ym,
Trochę takie...
no tak.
Masz... Jump, ale, le, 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 le.
No właśnie, y, to jest moje E Q. Mieczyk na Enchant All.
Bez komentarza?
No właśnie. Ym, no troszkę potionów mam. Mam nawet ta niewidzialność, nie wiem skąd ona mi się tu wzięła. Dwie sztabki Irona? What? Puf! Daniel, znikłem.
Chodź za mną!
Sorry, zniknąłem.
Jak?
Nie ma mnie, Daniel!
Ej, chodź za mną!
No, no. <clears throat> Żyrafa, fa, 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 fa. Au!
To jest jakiś Jarek.
Gdzie? Gdzie masz tego? Jarek Skwarek, tak, to jest Minecraft na Nodusie. Ja chcę go dokończyć.
Ty łuk miał enchant. Łóżko.
Na co miał enchant łuk?
Fuck, wywaliłem go.
Wow! A ten co tu robi?
Nieskończono.
Yy, dobra. Hmm, tak. Mm, jesteśmy trochę szurnięci, ten, odcin ten odcinek jest w ogóle szurnięty. Yy, oto o, oto gówno się postaramy usunąć. Znaczy na pewno usuniemy, na pe w następnym odcinku już na pewno tego nie będzie, ale teraz to przepraszamy za te lekkie cheaty, ale no w tym momencie się bez nich nie obejdzie.
Nauczeni po prostu jesteśmy.
Yy, dobrze, robimy krótkie cięcie, wracamy po przerwie. Yy, dobrze, wracamy, po, jesteśmy po krótkim cięciu.
No.
A to jest nasz dom, czyli nasza działka. Yy, tutaj...
Hoduję owce.
Czekaj, mm, tak, hodujemy.
Chodź, za, zajrzyj, zajrzyj. Ja robię tu owieczki.
Ym, masz może... Może odejdziemy stąd? O, oni potrzebują ciszy i spokoju.
<laughs>
Żeby coś z tego wyszło. Yy, tak.
Gdzie?
To jest nasza chata. A w skrzyniach.
Mam pół serduszka!
O, a w skrzyniach takie gówna. <laughs>
Mam pół serduszka!
A co to kogo obchodzi? Co ma piernik do wiatraka?
Tak, przepraszamy, musimy się wyśmiać. Ze dwóch mamy. Dobra, jesteśmy po przerwie. <clears throat> Musieliśmy się wyśmiać, bo <laughs> mój brat się zabił perłą Endermana.
Lol mi się.
A tu czyje łóżko jest?
<laughs> Publiczne.
<laughs> I dla kogo?
Nie, dla ciebie na przykład, dla mnie, dla Vive.
Nie, to jest dla mnie. To, to jest moje. Dla Kacpra Kierepki, którego tutaj nie wymienię.
I dla cioci Repki. I dla Kokobińców.
Jestem pan Mrok. Eee... <laughs>
Co?
Zobacz, na, przeczytaj sobie to na czacie.
Ej, może pokażemy pewną, pewną zaletę tego serwera.
Ej, od kiedy to owca nam wyszła? Ty, owce nam pouciekały!
Nie, poucie... Jak?
No, owca nam uciekła!
Wytyfy nie zabiłeś.
Wracaj tam.
Nie mów, że zabiłeś.
Nie, tam, tutaj jest. Zaraz ją... Ej, no nie uciekaj!
No bo jo, no bo...
Bo cię kilnę! Dobra, owca, dobra. A masz.
<laughs> Żyrafa, fa, fa, fa.
Żyrafa, fa, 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 fa.
Taka F, żyrafa, fa.
<clears throat> Tak, my idziemy teraz na trampolinę. Trampo, trampo, disco, rusko, polo.
Disco polo, disco polo, disco polo.
Disco, rusko, polo. Yy, jupija! Yeah.
Chcecie zobaczyć, jak ja pięknie skaczę? Patrz, patrz, patrz.
Uuuu.
To będzie wyskok.
Oh! Ups, ale wysoko wyleciałem! Świat mi się nie chciał renderować aż. Uuu. Uuu, ale lecimy wysoko. Uuu, ponad chmury. <clears throat> Co za dziadostwo! No to nawet na trampolinie nie można skakać? Jak cywilizowany człowiek?
I nad chmurami jestem. Cześć, chmurki.
Wow, ale mnie wysadziło ładnie. Yy, a to jest, to jest nasza skrzynia z, z łupami, tak.
Nad chmurami stoję.
Tu jest zapełnione już.
I z głowami ludzi.
Tak, bo przypominam, to jest Minecraft jeden kropka pięć. Yy, Tomo, The Polish Master. The Polish Master. Polish. Jarek.
A to jak to, to dom jest i tak jakby
<clears throat> Jarek, Wojtek. Ty, Fiz...
parter jest mojej.
Ej, mamy, mamy głowę Fizera.
No.
Wow.
A, zapomniałem, on nie ma skina.
No, właśnie parter jest e, konstrukcji tak jakby mojego wymysłu. I drugie piętro chyba zresztą, i pierwsze piętro zresztą też. Co?
No przecież ja tego nie budowałem, nie?
No dobra.
To jest tylko moja działka.
On tu nic nie robi oprócz zabijania.
No jak nie robię, przecież... Przecież owce zabiłem.
No to oprócz zabijania.
Wow! Owca, co mnie tak... Co mnie tak wybijasz? A chcesz mordę?
No nie zabijaj mnie.
Ale piękna główka.
No lol.
No to nie zabiłem jej, uciekła. <laughs>
Patrz, patrz, patrz. Widzisz mnie?
No.
<laughs> Gąbkę sobie odłożyłem tak naprawdę.
Co?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
No. Yy, poczekajcie, musimy zrobić krótkie cięcie. Yy, dobrze. Yy, dostałem taką wiadomość, że musimy teraz szybko kończyć. Także do widzenia wam i do następnego odcinka. Klikajcie zielone łapki, subskrybujcie, komentujcie.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Zielony guziczek o tam wysoko jest.
To nara.
Cześć wam!